Siemanko widzowie, dzisiaj jesteśmy na grzybach i jest też za kamerą Timi Official, możesz się przedstawić, możesz się pokazać kamery.
Siema. A ja mogę.
I już mamy pierwszego <laughs> grzyba ogólnie. Zobaczcie, taki malutki, ale za to zdrowy jest. O! Zobaczcie, jak są też teraz Tymek.
Widzowie, mamy jeszcze kilka podgrzybków kolejnych. Piękny taki, a ten, oj, ten będzie zdrowy pewnie.
<laughs> Oj, oj. No, no.
Rzucamy. Tu mamy od razu obok, zobaczcie, kolejnego.
Idealnie.
O, te dwa ciężko.
O! Co jest? Jaki twardy.
Dobra, pouciąłem krzywo, ale też ładny.
Dobra.
I tu jest jeszcze trzeci. Czerwony kartek, tu są dwa.
Tak? Tak?
Dwa.
A no 2, 2. Co jest? Jaki drop?
Oj, to obecny jeden.
Chyba największy jest o ten, co nie? O ten, no.
No. I tu kolejny mamy. Też bez nóżki.
Zobaczcie. No dużo nawet tego jest.
Zjedzony.
Ju.
Zjedzony.
<laughs> Piłka cyknęła, widzowie.
Widzowie, kolejny podgrzybek. W tym roku jest tyle podgrzybków, że...
I zobaczcie.
Ale zdrowiutki.
Jaki ładny.
Piękny.
Czubek ma. O kurde, na miniaturkę to będzie.
<laughs>
Tak. Możecie w ogóle w komentarzach napisać, który był jadalny, a który niejadalny. Który się nadawał do zebrania, a który nie. Zobaczcie, tak wygląda. Śmieszne. I ląduje do koszyka. Jeszcze kolejnego mamy. Jak chcecie więcej takich filmów, możecie dać lajka. Mamy kolejny grzybek. Oj, oj, oj. Zobaczcie. A więc leci do koszyka. Tyle już mamy. O kurde. Ej, ja tego nie chciałem, ale nic się nie stało. Zobaczcie, to wraca do formy. Nie zgłaszam, mamy tutaj chyba nasze ostatnie grzyby na tym odcinku opienki.
Tyle opień. Czemu ty nie odciąłeś tego, ale patrzcie, jaki długi.
Wow! To patrz.
Zobaczcie, że tu są tutaj, tutaj i tutaj. Jeszcze myślę, że gdzieś tutaj są, ale nie wiem. Nie można ich zlokalizować. Tak szliśmy już do domku i nagle zobaczyliśmy, że opieńki. Wezmę, pomogę ci, bo tu będziemy 15 lat.
No bo tutaj jest 1% szans na przeżycie. Ja tutaj...
Ale ktoś to pociął trochę, to czemu?
No to...
On całego nie zebrał, tylko trochę.
Jo.
Tutaj widzę.
Ja nie mogę, taka mi została.
One będą suszone i do słoika. Te opieńki myślę, że do słoika, a tamte suszone. Ja nie zbierał wszystkich opieńków. Bo ktoś tu zbierał, no bo widać, że zbiera. Ja myślę, że on się przestraszył, albo... To ja zacznę. Tutaj Mikołaj, tutaj jeszcze jest. I tam też jeszcze chyba kilka. I tu już nie ma. I to tu jest. No w sumie takie fajne miejsce. No dobra, wreszcie jakieś opieńki. Czy opieńki.
Ale miękkie.
Ja wysuszę. Zaraz. Ty mi przekażesz kamerę, czy ja będę nagrał?
Dobra.
Bo ty jesteś jakiś... Nie. Nie, a, pokrzywa. Kurde.
<laughs>
Pokrzywę dla
Ktoś to tam specjalnie dał, co nie?
To jakaś mała. Daj. Chodź, no jeszcze tu są. Tu, tu,
O kurde, ja nie widziałam.
To jest tyle. Dużo. Co tutaj kolejnego bierze.
O kurde. Loda.
Czemu ty nie do widzów chciałeś? I tak będzie chyba muzyka, nie?
Mhm. Widzowie, to jest nasz drop, zobaczcie. No, nawet sporo tego jest, co nie? Sporo.
Nie, bo ustawiłem tę kamerę i trzeba wszystko przeliczyć.
Widzowie, trochę tego jest, co nie?
64, no, no, no.
64.
64.
Ej, to dużo w sumie, co nie?
No.
Dużo jak... Chyba.
64 to 4,5 kilo.
To jest nasz największy.
A nie ten? Ten. Ten.
Dobra, ten twój jest większy.
Trzeba poklepać. <laughs> Patrz, ten jest robaczywy, no bo patrz, jaka dziura ma w tym.
O kurde, blade.
<gasps> Ślimak na tym jest. Idziemy go.
O kurde, blade.
I się rusza?
No, widzowie.
Ry, ty krzyknij bungee, bungee.
O kurde, blade. No i chyba tym akcentem kończymy ten film, co nie? Że wyrzuciliśmy ślimaka i w ogóle.
No to fajne.
No to widzowie, do zobaczenia w następnych odcinkach.
O, bo te takie
I nara.